Dla kogoś, kto nie siedzi w temacie, wybory Miss to po prostu show. Ale prawda jest taka, że korona to nie symbol kobiecości. To żywy billboard zaprojektowany tak, byś poczuła się gorsza, staromodna i, co najważniejsze, spłukana. Chodzi o to, że polska elita i rekiny biznesu nie pompują milionów w konkursy piękności tylko po to, żeby popatrzeć na dziewczyny w szpilkach. Oni budują potężną maszynę finansową, gdzie piękno jest przynętą, a twoje kompleksy zyskiem. To absolutnie bezsensowne, by wierzyć, że chodzi tu o jakąś misję czy wsparcie kobiet. To najbardziej wyrafinowany transfer pieniędzy w historii współczesnej Polski. Zastanówmy się nad tym przez chwilę. Po co bogaczowi z listy Forbesa czy właścicielowi wielkiej firmy deweloperskiej Miss Polonia u boku? To nie jest tylko kwestia estetyki. W świecie polskiej klasy wyższej królowa piękności to aktywo o wysokiej stopie zwrotu. Ona jest ostatecznym narzędziem brandingowym. Kiedy taki biznesmen pojawia się na gali z kobietą w koronie, nie tylko chwali się partnerką, on legitymizuje swój status. Mówi światu, że ma zasoby, by zdobyć i utrzymać najrzadszy towar na rynku, czyli biologiczną perfekcję. Ale to tylko wierzchołek góry lodowej. Prawdziwa pułapka polega na tym, jak te symbole dyktują tobie, na co masz wydawać swoje ciężko zarobione złotówki. Spójrzmy na to z perspektywy chłodnej kalkulacji. Globalny przemysł kosmetyczny i medycyna estetyczna to miliardy euro. Ten biznes nie rośnie dzięki temu, że czujesz się dobrze we własnej skórze. On rośnie, bo elity nieustannie przesuwają poprzeczkę tego, co uważa się za atrakcyjne. Najbogatsi ustalają standardy poprzez gale i media społecznościowe, a potem patrzą, jak reszta społeczeństwa pędzi, by ich dogonić. Tworzą lukę między tym, jak wyglądasz ty, a jak wygląda zwyciężczyni konkursu. Im większa ta luka, tym więcej produktów mogą ci sprzedać, żebyś spróbowała ją zasypać. To genialny i bezwzględny model biznesowy. Przejdźmy do konkretów, które zrozumie każda Polka. Porównajmy koszt utrzymania nowoczesnej kobiety do kosztów faceta. Aby utrzymać się w grze o status, kobieta jest zmuszana do niekończącego się cyklu wydatków. Mówimy o najnowszym iPhone'ie, żeby zdjęcia na Instagramie wyglądały profesjonalnie, regularnych wizytach u fryzjera w modnej dzielnicy Warszawy, botoksie, wypełniaczach i torebkach od projektantów, które kosztują tyle, co używany samochód. Do tego dochodzi garderoba, której nie można założyć dwa razy na tę samą imprezę, żeby uniknąć towarzyskiego faux pas. Jeśli to wszystko podliczysz, roczny koszt bycia konwencjonalnie piękną w dużym polskim mieście może łatwo przekroczyć 60 tysięcy złotych.
Teraz pomyśl o koszcie alternatywnym. Jeśli facet weźmie te same 60 tysięcy i wpłaci je jako wkład własny na mieszkanie albo kupi akcje, to buduje swoją wolność. Ale kobieta jest tresowana do wierzenia, że wydawanie tych pieniędzy na twarz i ciało to inwestycja w siebie. To kłamstwo. Twarz to aktywo, które traci na wartości z każdym dniem. Torebka traci 20% wartości w momencie wyjścia z butiku. To nie jest inwestycja, to podatek od różu, który płacisz tylko po to, by pozwolono ci wejść do salonu. To karta kredytowa z gigantycznym oprocentowaniem, gdzie dług rośnie wraz z każdą zmarszczką. Ktoś mógłby powiedzieć, że przesadzam. Ktoś inny stwierdzi, że kobiety robią to dla siebie, bo daje im to pewność siebie i siłę. Można twierdzić, że moda i makijaż to forma ekspresji. Ale spójrzmy na fakty. Czy to naprawdę wolny wybór, gdy od rana do nocy jesteś bombardowana obrazami perfekcji? Kiedy elity kontrolują media, konkursy Miss i domy mody, nie dają ci wyboru, dają ci ultimatum. Albo zapłacisz za to, by wyglądać jak z obrazka, albo zostaniesz niewidoczna. To nie jest siła kobiet, to klatka wyłożona aksamitem. Związek bogatego faceta i królowej piękności to partnerstwo czysto użytkowe. On daje kapitał, ona daje dowód społeczny, ale prawdziwym celem są miliony kobiet patrzących na to z boku. Kiedy miliarder żeni się z modelką, on wzmacnia swój brand. Mówi każdemu facetowi, że tak wygląda sukces i mówi każdej kobiecie, że tylko taka musisz być, by na ten sukces zasłużyć. To generuje masową falę wydatków aspiracyjnych. Ludzie, których nie stać na luksusowe życie, kupują szminki, perfumy i markowe paski tylko po to, by poczuć się częścią tego świata. To idealne błędne koło. Elity tworzą bożka, społeczeństwo czci tego bożka portfelami, a pieniądze wracają do tych, którzy tego bożka wykreowali. Podsumowując, w świecie najbogatszych piękno to płynne aktywo, ale dla przeciętnego człowieka to ciężar, który drenuje przyszłość. Zamiast wierzyć w stare przysłowie, że ładnemu we wszystkim ładnie, powinniśmy zobaczyć w tym drapieżny ekosystem. Piękne ptaki są używane po to, by zwabić resztę stada w sieć uplecioną z długów konsumpcyjnych i kompleksów. Zachwycasz się swoim odbiciem w lustrze, podczas gdy oni liczą pióra, które ci właśnie wyrwali. Prawdziwa filozofia jest prosta. Najsilniejszą kobietą w pokoju nie jest ta, która najbardziej przypomina Miss. Jest nią ta, która ma wystarczającą niezależność finansową, by kazać przemysłowi urodowemu spadać na drzewo. Piękno może być narzędziem, jeśli wiesz, jak go używać. Ale jeśli spędzasz życie służąc własnemu odbiciu, jesteś tylko darmowym pracownikiem imperium kosmetycznego. Elity są pragmatyczne, używają piękna, by zarabiać.
Ty też bądź pragmatyczna. Używaj pieniędzy, by kupić swoją wolność, a nie tymczasową maskę perfekcji, która i tak kiedyś przeminie. Pomyśl o tym, zanim kupisz kolejny luksusowy gadżet, bez którego rzekomo nie da się żyć. Gdyby wszystkie konkursy Miss i magazyny o modzie zniknęły jutro, czy nadal czułabyś potrzebę zmieniania swojej twarzy? Czy może w końcu poczułabyś się wystarczająco bogata, by żyć po swojemu? Chcę wiedzieć, co o tym sądzicie w komentarzach. Pytanie do pań. Czy miałybyście odwagę przestać wydawać na medycynę estetyczną i drogie kosmetyki przez rok, gdyby oznaczało to, że możecie zamiast tego kupić udziały w dochodowym biznesie? A pytanie do panów. Szukacie partnerki, która jest wsparciem w życiu, czy tylko trofeum, które docelowo kosztuje fortunę w utrzymaniu? Pogadajmy o tym szczerze i sprawdźmy, kto w tej grze naprawdę wygrywa.